Witam serdecznie, drodzy słuchacze, z tej strony Soul Voice. W tym wydaniu mojej, powiedziałabym, audycji, niech będzie dzisiaj tak ładnie, chciałabym opowiedzieć o lukrecji. Tak, kochani, o lukrecji nie jako o imieniu, bo słyszałam, że takie istnieje, ale o lukrecji jako o cudownym, fantastycznym ziole, które to zioło ma bardzo dużo mega fantastycznych zastosowań. Otóż ta lukrecja to zioło, które w ogóle, krótko mówiąc, znalazło zastosowanie nie tylko w lecznictwie, ale, moi drodzy, również i w kosmetyce. A dzięki to wszystko temu, iż posiada wyjątkowe właściwości. Szczególną leczniczą moc tego zioła raczej ma korzeń, ponieważ korzeń lukrecji jest najbardziej poszukiwanym ziołem na świecie. <laughs> Żartuję oczywiście, ale myślę, że tak już jest teraz i, i będzie. Odwar bowiem z tej części zioła jest stosowany pomocniczo w leczeniu, słuchajcie, wrzodów chociażby żołądka czy też dwunastnicy. Więc jeśli borykacie się z takim problemem, radziłabym Wam kupić lukrecję. Z kolei na przykład yy, jeszcze podpowiem, że cukierki z lukrecją warto podawać na przykład dzieciom, gdyż hamują rozwój próchnicy. I co Wy na to? Okej, wszystko możecie sprawdzić sami. Jakie jeszcze ma ta właściwości cudowna roślinka, która nazywa się lukrecją? I cóż to takiego w ogóle? Otóż, moi drodzy, ta lukrecja to jest taki rodzaj by, bilin, bylin, bylin, ciężko się to odmienia, takich roślin należących do rodziny bobowatych. I obejmuje ona około trzydziestu gatunków nawet, więc bardzo dużo, z których z kolei największe znaczenie i najszersze zastosowanie ma właśnie lukrecja gładka. Pochodzi ona z Europy, słuchajcie, południowej oraz Azji, a jej największe uprawy znajdują się, słuchajcie, w Hiszpanii, Iraku, Turcji, Rosji, czy też nawet Japonii i w północnych Chinach. Korzenie tejże cudownej lukrecji gładkiej to jeden z najstarszych leków pochodzenia naturalnego na świecie. Stosowany jest bowiem od ponad czterech tysięcy lat, a korzystali Z takich leków na pewno medycy starożytnych Chin i do dzisiaj sześćdziesiąt procent nawet leków roślinnych, tam ordynowanych oczywiście, bazuje na lukrecji. Egipt, Grecja, chociażby Indie czy też Rzym. O lukrecji w ogóle w swoich pismach nawet wspominali między innymi Hipokrates i Galen. Prekursorzy oczywiście współczesnej, no, medycyny, no jasne, że tak. No cóż, lukrecja, cudowne zioło, jeszcze raz powtarzam, a jej właściwości jeszcze cudowniejsze. A jak ona działa? Hmm, zaraz Wam o tym opowiem. Aktywność w ogóle biologiczna korzenia lukrecji wynika z bogatego składu chemicznego. Przede wszystkim, moi drodzy, z obecności saponin triterpenowych. No cóż, trudna nazwa, ale jakoś się wypowiedziała. Oraz oprócz tego flawonoidów i, kochani, kumeryny, czy też kumeryn. Gliceryzyna stanowi natomiast od pięciu, powiedziałabym, do czternastu procent zawartości właśnie tego korzenia lukrecji. To właśnie ta glicyrezyna wraz z występującymi tu również glukozą, sacharozą, manitolem chociażby, odpowiadają za słodki taki posmak czy też smak właśnie tego surowca. I dzięki glicyryzynie lukrecja wykazuje szereg właściwości właśnie zdrowotnych, dlatego też o niej pokrótce wspomniałam. A jakież to właściwości, kochani, zdrowotne ma ta cudowna roślina? Ma ona bowiem działanie wykrztuśne, sekretolityczne, czyli takie, wiecie, rozrzedzające wydzieliny różnego rodzaju, przeciwdrobnoustrojowe, przeciwzapalne, moi drodzy, prawdopodobnie przeciwnowotworowe również. Cóż jeszcze? Wpływa na przemiany hormonalne, no i oczywiście pomaga w pozbyciu się różnych wirusów, a żyjemy w takim nie innym świecie, gdzie C dziewiętnaście, jakieś inne dwudziestki jedynki i omo coś tam, omi omi też istnieją. Omikromi, tak? <laughs> Wiemy, o co chodzi. Okej. Dzięki w ogóle tym fla-, e, flawonoidom lukrecja działa, powiedziałabym, spazmolitycznie, czyli tak, wiecie, inaczej mówiąc, rozkurczowo na wasze mięśnie gładkie oraz oskrzela. I z powodu, i z, oczywiście, y, właśnie z tego powodu bardzo, bardzo pomaga. E, Ma wpływ również na procesy poznawcze, może okazać się przydatna na przykład w chorobie Alzheimera chociażby. Ma też, kochani, działanie estrogenopodobne, co ma ogromne znaczenie dla kobiet w okresie postmenopauzalnym.
No cóż, wykazuje jeszcze obiecującą, powiedziałabym, aktywność przeciwko szczepom Helicobacter pylori, opornym oczywiście na leczenie amoksycykliną i klarytromycyną. I to trzeba mieć na uwadze i to duży plus właśnie dla tej cudownej lukrecji. Lukrecja, mówiąc krótko, to zioło, które znalazło zastosowanie zarówno w lecznictwie, jak i w kosmetyce, o czym już wspomniałam. Surowcem leczniczym i kosmetycznym jest właśnie głównie korzeń tej cudownej rośliny, który po ususzeniu przybiera taki kolor, wiecie, żółtawy, pomarańczowy i miodowy i jest taki bardzo słodki, dzięki zawartości oczywiście glicyryzyny, czyli tego kwasu glicyryzynowego. Związku, który jest pięćdziesiąt razy, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, słodszy od białego cukru. Dlatego zostawcie ten wstrętny, biały, szkodliwy, narkotyczny cukier i przerzućcie się właśnie na to cudowne ziółko, które osłodzi Wam nie tylko Wasze potrawy, ale powiedziałabym, że dosłodzi również i Wasze życie. Hmm. A jak? Lukrecja, kochani, posiada we właściwościach, które są oczywiście doceniane od wieku, bo w już szesnastym czy też siedemnastym wieku była ona zresztą stosowana jako środek przede wszystkim wykrztuśny w chorobach górnych dróg oddechowych, więc tutaj jest dużym plusem stosowanie właśnie lukrecji, by po prostu łagodzić różnego rodzaju męczące chrypki, kaszle i temu podobne. A także, kochani, w schorzeniach oczywiście może pomóc wątroby, żołądka, waszych nerek czy też pęcherza moczowego. Czy też nie jest to cudowne zioło? Chociaż powiedziałam zaledwie niewiele, to już powinniście sami pomyśleć, że warto by kupić i mieć je w swojej kuchni. No cóż, współcześnie w niektórych krajach wyciąg z tego korzenia lukrecji jest stosowany pomocniczo jeszcze w leczeniu choroby Simondensa i nowotworów niszczących przysadkę mózgową, zaniku jeszcze kory nadnerczy, stwardnienia chociażby rozsianego, choroby Addisona, słuchajcie, różnego rodzaju reumatoidalnych schorzeń, czyli reumatyzmu i powiedziałabym chorób alergicznych. Dlatego, kochani wszyscy alergicy, zaopatrzcie się zamiast w pigułki, to kochani w taką lukrecję. Ile zdrowiej, ile lepiej, ile pewniej. Hmm. I jeszcze w miarę smacznie. No kwestia oczywiście gustu, bo nie każdy polubi lukrecję, bo jest bardzo słodka. Lukrecja, kochani, a przewlekłe zapalenie oskrzeli. Chciałabym Wam o tym tak króciutko opowiedzieć. Istnieją bowiem dowody na to, że korzeń lukrecji może spowalniać postęp przewlekłego zapalenia oskrzeli u osób z tak zwaną przewlekłą obturacyjną chorobą płuc, którą w skrócie się mówi P O H P.
Więc jeśli się zapomnę i powiem P O H P, będziecie wiedzieli, że chodzi mi o przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Według w ogóle badań przeprowadzonych na Uniwersytecie Medycznym w Changshan na Tajwanie, kwasy lukrecjowy, azjatycki i oleanowy występujące właśnie w korze lukrecji mają, słuchajcie, działanie przeciwutleniające, chroniące w ogóle komórki właśnie naszych oskrzeli i płuc. I to jest właśnie kolejnym plusem tego cudownego zioła. Cóż jeszcze, sugeruje to bowiem, że właśnie ta lukrecja jako zioło może pomóc spowolnić, kochani, a nie zatrzymać lub oczywiście odwrócić postęp P O H P, gdy jest stosowana właśnie ze standardowymi metodami leczenia. Potrzebne są jednak oczywiście jeszcze dalsze badania potwierdzające uzyskane wcześniej już wyniki. Ale mimo to warto spróbować i nie zapominać, że takie cudowne zioło istnieje. E, oczywiście trzeba wspierać swój organizm w walce z nawracającymi infekcjami dróg oddechowych i już dziś moim zdaniem warto by było zamówić jakąś cudowną lukrecję i zaprosić ją do waszego domu, żeby była z wami i tak jakby członkiem waszej rodziny. Lukrecja, kochani, a zdrowie kobiet. No cóż, czy kobieta, czy mężczyzna musi dbać o swoje zdrowie. Korzeń lukrecji stosowany jest w preparatach łagodzących w szczególności różnego rodzaju bóle miesiączkowe. Uważa się też, kochani, że lukrecja pomaga łagodzić wiele niekorzystnych objawów menopauzy, w tym oczywiście uderzeń gorąca. Cóż jeszcze? Ta cudowna lukrecja zawiera jeszcze fitosterogeny. Są to takie związki pochodzenia roślinnego, które naśladują działanie estrogenu w organizmie. Pomimo w ogóle dowodów na ich zalety, nadal niestety nie jest jasne, jak dobrze działają te fitosterogeny w korzeniu lukrecji. Jeśli badanie przeprowadzono w dwa tysiące dwunastym roku z udziałem stu dwudziestu kobiet z uderzeniami oczy-, oczywiście gorąca, wykazało to, że dzienna trzysta trzydzieści miligramowa, słuchajcie, dawka korzenia lukrecji zapewniła jedynie niewielką ulgę w częstotliwościach i nasileniu właśnie uderzeń gorąca w porównaniu z grupą placebo. Po przerwaniu w ogóle leczenia obie grupy doświadczyły nawrotu niestety objawów menopauzalnych. Jeśli w ogóle zmagacie się z takimi trudnościami, tak bym to nazwała, poczytajcie po prostu jeszcze więcej na ten temat. Jeszcze, kochani, nie wiem, czy zdążę, ale chyba tak. Lukrecja Jeśli chodzi o koronawirusa. Dlaczego naukowcy sugerują stosowanie właśnie korzenia lukrecji jako sposobu na zwiększenie odporności immunologicznej i przeciwko różnego rodzaju infekcjom, chociażby C dziewiętnaście? Wiadomo, o co chodzi. W prestiżowym w ogóle takim magazynie The Lancet opublikowano w dwa tysiące, słuchajcie, trzecim roku badania dotyczące powiązania działania właśnie pozyskiwanej z korzenia lukrecji gliceryzyny z koronawirusem. Badano potencjał przeciwwirusowy ribawiryny sześć i sześć azaurydyny, pirazoforyny, kwasu, kochani, mykofenolowego oraz właśnie gliceryzyny. I co się okazało? Okazało się, że to właśnie gliceryzyna najlepiej hamuje namnażanie się ko-, ko-, korono, powiedziałabym, um, no, mówiąc szczerze, prosto koronawirusa wywołującego właśnie SARS, czyli zespół ciężkiej, ostrej niewydolności oddechowej. No cóż, kochani, to jest dobra wiadomość. Gliceryzyna w ogóle nie tylko hamuje namnażanie się, słuchajcie, koronawirusa, ogranicza też jego zdolność wnikania do wnętrza komórki. I to jest bardzo ważne. Ale przy długim stosowaniu oczywiście e, trzeba uważać. Mechanizm w ogóle jeszcze takiego działania gliceryzyny nie jest jeszcze niestety do końca w szczególności poznany. Dokładnie. Wiadomo jednak, że ta gliceryzyna powinno się ją stosować w krótkim czasie. Co mam na myśli? Chodzi mi o to, że nie można jej stosować bardzo długo, ileś miesięcy non-stop. Przy długim bowiem stosowaniu mogą wystąpić działania, kochani, niepożądane, takie jak chociażby nadciśnienie, obniżenie stężenia potasu we krwi, czyli hipokaliemia. I właśnie o tym informował doktor farmacji Radosław Ekiert, kierownik działu właśnie rozwoju i produkcji marki Herbapol. To tak na marginesie, że oczywiście mówię prawdę. No tak, nic ująć, nic dodać, kochani, lukrecja jest fenomenalna. Jeśli chodzi o lukrecję na przykład czerniaka, naukowcy z Uniwersytetu of Minnesota, U S A, utworzyli i, i zdobyli i zaobserwowali, bym raczej powiedziała, w badaniach i oczywiście opublikowali w Cancer Prevention Research i przekazali, że korzeń lukrecji może zapobiec rozwojowi również czerniaka złośliwego, czyli nowotworu skóry. Więc tutaj też jest dobra wiadomość. I w trakcie badań nad tą właśnie rośliną znaleźli, kochani, w korzeniu związki, które po prostu hamują rozwój komórek nowotworowych i jednym z nich jest wspomniana właśnie wyżej, kochani, glicyryzyna. Niestety jej nadmiar w organizmie może wywołać działanie niepożądane, takie jak chociażby zaburzenia rytmu, arytmię, nagłe skoki ciśnienia, a nawet, kochani, obrzęk mózgu. Więc nie ma co szaleć. Wszystko jest dla ludzi i oczywiście wszystko z umiarem. Na szczęście naukowcom udało się wyizolować z korzenia lukrecji inną substancję o działaniu antynowotworowym o nazwie izoanguston A, Która w przeciwieństwie do glicyryzyny jest bezpieczna i można ją bezpiecznie stosować. Zapraszam, kochani, na kolejny odcinek, bowiem jak zwykle kończy mi się już czas. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam cieplutko, papatki, cześć.